Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Oliver Corner dla M M A kropka P L, a ze mną Filip BĄTKOWSKI, który jutro wraca do klatki na gali M M A Attack w Będzinie. Witam cię, Filip.
Witam serdecznie, witam wszystkich.
No i jak tam po takiej mini konferencji, po face to face, walczysz z Krystianem Wilczkiem, e, z Krychą. No i jak się czujesz, jak odczucia, jak w ogóle po tej drugiej stronie, nie jako organizator, nie jako promotor, tylko jako zawodnik?
Bardzo fajnie, wiesz, e, trochę odskocznie od e, codzienności, mimo że oczywiście gala M M A to moja codzienność, to będąc tutaj z innej strony, to zawsze są te pozytywne, fajne emocje i, e, i dobrze spędzony czas, e, więc cieszę się, że tutaj jestem i e, organizacja M M A Attack, e, taki pojedynek jak w dniu jutrzejszym zaproponowała mi i Krystianowi i przede wszystkim e, swoim e, widzom.
Ty miałeś, wiedziałeś wcześniej, że będziesz walczył, bo z tego co wiem, to Krycha dowiedział się tydzień temu, ty miałeś jakiegoś innego rywala i on wypadł?
Ja miałem walczyć na Underground Boxing u Dawida Ambro na gali. Eee, tą walkę przyjąłem tam z trzy cztery tygodnie wcześniej, też, też nie dużo wcześniej. Coś tam się ruszałem, powiedzmy tak, trenowałem tyle o ile, bo to była walka w ogóle trzy razy dwie minuty, taki sparring bokserski bardziej. Eee, no ale tam wypadł rywal i myślałem, że tej walki nie ma, więc tam już trochę, bo tam miała być niższa waga, e, siedemdziesiąt kilogramów, więc tam już troszeczkę trzymałem dietę. Zjadłem parę e, placków pizzowych, makaronu, wypiłem kilka piwek i dowiedziałem, że jest M M A Attack i mówię, no to fajnie, to bierzemy, nie?
No właśnie, Krycha powiedział, że będą to rękawice e, ósemki i waga właśnie siedemdziesiąt pięć kilo. Mówi, że musiał zbijać sześć kilogramów, bo nie chciałeś zgodzić się, żeby ta waga była wyższa.
Nie, to nie o to chodzi, ja wiesz, ja się biję sześćdziesiąt sześć. To wiesz, to tak między jego wagą a moją, taką co on się bije, a ja się biję, to jest dwie kategorie wagowej różnicy. To nie chodzi mi o to, że on jest cięższy, bo on mógłby ważyć, wiesz, sto kilogramów, on mógłby ważyć, wiesz, sto kilogramów i ja taką walkę biorę, to nie ma problemu. Bardziej chodzi o to, że ja ważąc siedemdziesiąt cztery i pół kilograma na co dzień, jeżeli mam limit siedemdziesiąt siedem, ja już to przerabiałem, przerabiał to Conor McGregor z Nate'em Diazem i tak dalej. Ja zaczynam podjadać, ja i tak, wiesz, te walki traktuję rozrywkowo, wieczorem wypiję piwko i, i tak jak powiedziałem, zjem pizzę czy coś, ale jakbym wie, wiedział, że jeszcze mam się bić, wie, siedemdziesiąt siedem czy coś, to już tych pizz by było trzy i piwek pięć, wiesz, to, że to, to, to bardziej o to, nie chodziło o niego, chodziło o mnie, że żebym miał jakiś tam limit, żeby go nie przekroczyć.
Ale ty nie walczyłeś tylko w M M A, miałeś też epizody w samym boksie.
W samym boksie miałem, e, czekaj, to łażą ludzie, kurde, raz tam się popchną kamerę. Nie, jest dobrze, jest dobrze, chwilowo jesteśmy bezpieczni. Sejfy kropka p l, <laughs> tak.
Sejfy kropka p l.
E, pozdrawiam serdecznie chłopaków z Sejfu, bo też kiedyś sponsorowali armię. E, słuchaj, e, czy się biłem w boksie?
Chyba, chyba biłem się pięć pojedynków amatorskich, no i biłem się z, z pięściarzem Przemkiem o, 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 Opalachem, nie? On tam trzydzieści zawodowych walk w boksie miał, ale biliśmy się na zasadach M M A, to była zupełnie inna walka i tam wtedy skończyłem go w parterze. A w boksie tak jakieś amatorskie walki miałem pięć czy sześć lat temu.
A nie chciałeś jakiegoś K jeden albo M M A z Krychą się zmierzyć?
Słuchaj, jaki sens w M M A być, bić się z Krychą, wiesz, to nie wiesz, o co chodzi, to niech też chłopak...
Powiedział mi, że jesteś zawodowcem, walczy, trenujesz już piętnaście lat i dla niego zwycięstwo z tobą to będzie coś fajnego.
No nie będzie fajnego, bo nie zwycięży, ale jakby wiesz, fajnie, że wyjdzie do klatki, zdobędzie ciekawe doświadczenie, to na pewno. I jak najbardziej sportowo, wiesz, oddaję mu szacunek, że przyjął taki pojedynek, pokazał już charakter, że, że taką walkę bierze i fajnie i mu gratuluję. No a niestety w momencie, kiedy ten pojedynek przyjął, stał się moim rywalem, a ja, więc no, do rywali podchodzę dość zero-jedynkowo. To ja chcę ich skończyć zawsze przed czasem i zrobić jak, naj, jak największe show na nich, że tak powiem, więc on będzie tym obiektem jutro do robienia tego show, ale w, od razu po walce piątka i widzimy się gdzieś tam pewnie w W C A w następnym tygodniu i zupełnie normalna atmosfera i szacunek.
No właśnie, Krycha powiedział, że jeżeli walka zakończy się przed czasem, to tylko i wyłącznie jego zwycięstwem, że to on będzie cię dominował w tym starciu pięściarskim.
Bardzo się cieszę, że tak myśli. Im więcej Krycha da jutro z siebie, tym ja się bardziej cieszę, będzie fajniejsza walka. Ja wiem, że on trenuje teraz dużo w W C A, ma walki zaplanowane, jest w reżimie treningowym, był w Tajlandii, zajebiście, wiesz, bo ja chcę pokonać najlepszego Krychę, jaki jest możliwy, a nie najgorszego. I niech on będzie jutro w formie życia, ja mu tego życzę i tak go skończę przed czasem.
Krycha też powiedział mi, żeby mówić do niego Krystian Wilczek, a nie Krycha. On troszeczkę chce odbiegać od tego Krycha e, U F C, żeby już nie był taką postacią memową. On po, teraz chce pokazać, że już takim staje się sportowcem, a nie freakiem.
A czy on jest takim memem, jak to ostatnio właśnie powiedział ten e, Wardęga w takim swoim podcaście, wrzucałem na Instagram swój, e, śmiesznie to zrobił. Jest takim memem, bo on takie jakieś faux pas czasami lubi sobie zaliczyć, powiedzieć coś takiego dziwnego, śmiesznie się zachowuje. I śmieszne to jest i tak dalej i ciężko będzie mu z tego odkleić, to już tak powiem łatkę, ale takimi krokami jak ten, że przyjął walkę sportową i tak dalej, na pewno, na pewno dużo zyska i e, dla niego na korzyść tylko.
No ale ty byłeś troszeczkę uszczypliwy na konferencji, słyszałem, że tam powiedziałeś, że e, fajnie, że wziął walkę sportową, ale to już będzie jego ostatni rywal sportowy, e, bo po tej porażce mu się znudzi i wróci do freaków.
Słuchaj, no tak uważam, a wiesz, klatka jutro pokaże, taki mam zamiar, mam zamiar tak boksować, żeby, żeby skończyć rywala przed czasem, zawsze chcę tak kończyć walki, nie chcę nudnych walk, miałem jedną nudną walkę w życiu z Hubertem Sulewskim, który klinczował trzy rundy, nie podobało mi się to i byłem znudzony tym pojedynkiem, ciężko było rozerwać klincz, bo faktycznie miał dobry, a że to były trzyminutowe rundy, to miał siłę to tak jakby to trzymać, ale wszystkie inne walki u mnie, z tego co wiem, to kończyły się przed czasem.
Na... Nie, z decyzją wygrałem z Korzeniowskim, a to ciężka walka, miałem pewnie do szynkę. Ale wiesz, ja zawsze chcę kończyć przed czasem, ludzie chcą oglądać show, dajmy im show, tak, rozbijajmy tych rywali, wiesz, co to się wam będziemy patrzeć i tak dalej. Tutaj, wiesz, przychodzimy, płacą nam pieniądze za co? Za to, żebyśmy dawali show i sto procent nie kalkulacja, tam pukanie i tak dalej, tylko jedziemy z tym i jutro, jutro e, mocna bitka.
A powiedz mi, co sądzisz o innych e, tych starciach? Bo powiedział mi Krycha, że na przykład walka tych e, dużych panów czarnoskórych to taki trochę mismatch, że oni ledwo chodzą, a co dopiero walczyć, i mówi, że, że totalnie bez sensu, że to w ogóle nie jest ciekawe, nikogo to nie interesuje.
Słuchaj, fight card, fight card jest zróżnicowany, trochę zwariowany, bym powiedział i tak dalej. E, tam chyba Dawid Kurtysiak za to odpowiadał i miał taki widocznie na to pomysł. To jest ich pierwsza gala po powrocie, sprawdzają jakieś schematy i tak dalej. Zobaczył, jak wyjdzie, na następnej gali zmienią, poprawią albo i nie. E, a może się to akurat uda i tak dalej. Wiesz, nie mi oceniać, e, oczywiście jako organizator mam tam jakieś swoje refleksje, coś bym zrobił inaczej, coś bym zrobił tak. E, ten Dawid Walasek, świetny matchmaker, najlepszy w kraju. E,
Zamyślony, myśli chyba o, o fight karcie na armię nową.
nie, wiesz, on tak myśli, bo on ten, e, jest na tym detoksie alkoholowym i on tak się zawiesza teraz, kurczę, wiesz.
Aha, widziałem coś na ostatniej, byliście na loży na jakiejś gali i też tam sam przy oknie stał.
Tak, taki sam i ten Hello Darkness, my friend, Simon and Garfunkel śpiewał, już, już się obudził jakby. No, więc tak jakby Dawid też ma jakieś tam swoje refleksje na temat tego fight cardu na pewno, ale każdy matchmaker ma i każdy, kto się w tym sporcie zajmuje, mógłby powiedzieć, a ja bym to zostawił tak, a ja bym to zostawił tak. Są fajne walki, są bardzo fajne walki, są walki trochę gorsze, ale tak naprawdę czasami na papierze walki wyglądają tak, jak ci mówię, a później na, w, w oktagonie jest to zupełnie inaczej. Zobaczymy jutro.
Można powiedzieć, że to jest taka trochę hybryda takich e, freaków z sportowymi pojedynkami.
No taka hybryda i zobaczymy, jak ta hybryda się sprawdzi. Cie, ciekawa formuła. Kiedyś myślałem, żeby zrobić coś takiego na armii, takiego, takiego miksa, ale u nas to jest jednak zbyt czysto sportowo, e, wizerunkowy produkt, żeby tam e, coś takiego robić.
A jeżeli chodzi o te właśnie sprawy organizacyjne, bo tak jak mówisz, że jesteś organizatorem, masz swoje refleksje, Krycha mi też powiedział, że wszystko jest spoko, ale jednak kilka spraw organizacyjnych mogłoby być tutaj na lepszym poziomie.
E, słuchaj, e, niech pierwszy rzuci ten kamieniem ten, kto robiąc biznes nigdy nic nie spieprzył, wiesz, to tak jakby też reaktywacja po jakimś czasie. Ja też robiąc galę wielokrotnie popełniałem różne błędy i później sobie myślałem, ja pierdzielę, zapomniałem o tym, dramat. Ale to tak jest, wiesz, to słuchaj, najważniejsze, żeby walki się, klatka była, światła i ludzie i walki się odbyły i to jest wszystko.
Dobrze, dziękuję Ci, Filip, za rozmowę. Widzimy się jutro po Twoim pojedynku, no i wtedy będziemy mogli powiedzieć, czy Krycha jest taki mocny, czy nie jest.
Życzę mu, żeby był jak najmocniejszy w dniu, w dniu jutrzejszym, bo takiego krychę chcę rozbić.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Sejfy kropka P L. Jesteśmy bezpieczni.